Neville Goddard, Poszukiwanie. Dla Wiktorii, spełnienia moich marzeń. Pewnego razu, podczas chwili bezczynności w czasie rejsu, rozmyślałem nad stanem doskonałym i zastanawiałem się, czym bym był, gdybym miał zbyt czyste oczy, by widzieć nieprawość, gdyby wszystkie rzeczy były dla mnie czyste i gdybym był bez potępienia. W miarę jak zatracałem się w tym intensywnym rozmyślaniu, znalazłem się podniesiony ponad ciemne, nieprzeźroczyste środowisko zmysłów. To uczucie było tak intensywne, że czułem się ognistą istotą mieszkającą w powietrznym ciele. Głosy jak z niebiańskiego chóru z uniesieniem tych, którzy wygrali w starciu ze śmiercią, śpiewały: On zmartwychwstał, On zmartwychwstał. I intuicyjnie wiedziałem, że chodzi im o mnie. Potem wydawało mi się, że chodzę nocą. Wkrótce znalazłem się w miejscu, które mogło być starożytną sadzawką Betsedy, ponieważ w tym miejscu leżało mnóstwo niedołężnych ludzi, ślepych, sparaliżowanych, osłabionych, czekających nie na poruszenie wody, jak to było w tradycji, ale na mnie. Kiedy się zbliżyłem, zostali uformowani jeden po drugim, jakby przez magika piękna, bez intencji, ingerencji czy wysiłku z mojej strony. Oczy, dłonie, stopy, wszystkie brakujące kończyny były czerpane z jakiegoś niewidzialnego zbiornika i formowane w harmonii z tą doskonałością, którą czułem, że wzbiera się we mnie. Kiedy wszyscy stali się doskonali, chór zawołał: to już koniec. Wtedy scena się rozpłynęła, a ja się obudziłem.
Wiem, że ta wizja była wynikiem mojej intensywnej medytacji nad tą ideą doskonałości, ponieważ moje medytacje niezmiennie prowadzą do zjednoczenia z kontemplowanym stanem. Byłem tak całkowicie pochłonięty tą ideą, że przez chwilę stałem się tym, nad czym kontemplowałem, a wysoki cel, z którym się identyfikowałem, przyciągnął towarzystwo wysokich rzeczy i uformował wizję w harmonii z moją wewnętrzną naturą. Ideał, z którym jesteśmy zjednoczeni, działa poprzez skojarzenie idei, aby obudzić tysiące nastrojów i stworzyć spektakl zgodny z główną ideą. Pierwszy raz odkryłem ten ścisły związek nastrojów z wizją, gdy miałem około 7 lat. Uświadomiłem sobie, że tajemnicze życie przyspiesza we mnie jak burzliwy ocean o przerażającej mocy. Zawsze wiedziałem, kiedy zjednoczę się z tą ukrytą tożsamością, ponieważ niektórych nocy moje zmysły oczekiwały tych nawiedzeń i wiedziałem ponad wszelką wątpliwość, że przed świtem będę sam na sam z bezmiarem. Tak bardzo bałem się tych nawiedzeń, że leżałem bezsennie, aż oczy zamykały mi się ze zmęczenia. Gdy zasypiałem, nie byłem już samotny, lecz stykałem się na wskroś z inną istotą, a jednak wiedziałem, że to ja. Wydawała się ona starsza niż życie, a jednak bliższa niż mi to moje chłopieceństwo. Jeśli opowiadam o tym, co odkryłem w te noce, czynię to nie dlatego, by narzucać innym swoje poglądy, ale by dać nadzieję tym, którzy szukają prawa życia. Odkryłem, że oczekiwany przez moje zmysły nastrój działał jak magnes, łącząc mnie z tym wyższym mną, podczas gdy moje obawy sprawiały, że ukazywał się on jako wzburzone morze. Jako chłopiec pojmowałem to tajemnicze ja jako potęgę, a w moim zjednoczeniu z nim odczuwałem jego majestat jako wzburzone morze, które mnie zalało, a potem obracało i rzucało mną jak bezradną falą. Jako dorosły mężczyzna pojmowałem to jako miłość, a siebie jako syna tej miłości.
A teraz, w moim zjednoczeniu z nią, jakaż to miłość mnie otacza. Jest to zwierciadłem dla wszystkiego, czymkolwiek to postrzegamy, tymże dla nas jest. Wierzę, że jest to centrum, przez które przeciągane są wszystkie wątki wszechświata. Dlatego zmieniłem swoje wartości i zmodyfikowałem swoje idee tak, że teraz zależą one od tej jedynej przyczyny wszystkiego, co istnieje, i są z nią w harmonii. Jest to dla mnie ta niezmienna rzeczywistość, która kształtuje okoliczności w harmonii z naszym postrzeganiem samych siebie. Moje mistyczne doświadczenia przekonały mnie, że nie ma innego sposobu na doprowadzenie do zewnętrznej doskonałości, której szukamy, niż tylko transformacja nas samych. Gdy tylko uda nam się przekształcić samych siebie, świat magicznie rozpłynie się przed naszymi oczami i ukształtuje się na nowo w harmonii z tym, co potwierdza nasza przemiana. Opowiem Wam o dwóch innych moich wizjach, ponieważ potwierdzają one prawdziwość mojego twierdzenia, że poprzez intensywność miłości i nienawiści stajemy się tym, nad czym kontemplujemy. Kiedyś z zamkniętymi oczami, rozpromienionymi od zadumy, medytowałem nad odwiecznym pytaniem, kim jestem? I poczułem, jak stopniowo rozpływam się w bezbrzeżne morze wibrującego światła. Wyobraźnią przechodząc poza wszelki strach przed śmiercią. W tym stanie nie istniało nic poza mną, samym bezkresnym oceanem płynnego światła. Nigdy nie czułem się bardziej zżyty z istnieniem. Jak długo trwało to doświadczenie? Nie wiem, ale mojemu powrotowi na ziemię towarzyszyło wyraźne uczucie ponownego skrystalizowania się w ludzki kształt. Innym razem leżałem na łóżku i z zamkniętymi jak we śnie oczami rozmyślałem nad tajemnicą Buddy. Po chwili ciemne pieczary mojego mózgu zaczęły się rozświetlać. Wydawało mi się, że jestem otoczony przez świetliste obłoki, które emanowały z mojej głowy jako ogniste, pulsujące pierścienie. Przez pewien czas nie widziałem nic poza tymi świetlistymi pierścieniami. Następnie przed moimi oczami pojawił się kamień z kryształu kwarcowego.
Kiedy się w niego wpatrywałem, ten rozpadł się na kawałki, które niewidzialne ręce szybko uformowały w żywego Buddę. Gdy patrzyłem na tę medytującą postać, zobaczyłem, że byłem to ja sam. Byłem żywym Buddą, tym, nad którym kontemplowałem. Światło jak słońce świeciło z tego żywego obrazu mojej osoby z rosnącą intensywnością aż do punktu eksplozji. Potem światło stopniowo zanikło i ponownie znalazłem się w czerni mojego pokoju. Z jakiej sfery czy skarbnicy projektów wyszła ta potężniejsza od człowieka istota? Jej szaty, kryształ, światło. Jeżeli widziałem, słyszałem i poruszałem się w świecie realnych istot, kiedy wydawało mi się, że chodzę nocą, gdy chromi, chorzy, ślepi byli przemieniani w harmonii z moją wewnętrzną naturą, to mam prawo przypuszczać, że moje ciało jest subtelniejsze niż jego postać fizyczna. Może być ono odłączone od stanu fizycznego i używane w innych sferach, ponieważ widzenie, słyszenie i poruszanie się są funkcjami organizmu, jakkolwiek eterycznego. Nawet gdy zastanawiałem się nad możliwością, że moje metapsychiczne doświadczenia były przeze mnie zmyślone, jestem nie mniej poruszony, by zadziwiać się tym potężniejszym ja, które rozświetla mój umysł. Spektaklem tak rzeczywistym, jak te, które doświadczam, gdy jestem w pełni wybudzony. Wchodziłem w te intensywne medytacje raz po raz i wiem ponad wszelką wątpliwość, że oba założenia są prawdziwe. W tej ziemskiej formie, ciele fizycznym, zamieszkałe jest ciało dostrojone do świata światła, a ja, poprzez intensywną medytację, uniosłem je niczym magnes przez czaszkę tego ciemnego domu fizycznego ciała. Kiedy po raz pierwszy obudziłem w sobie ognie, myślałem, że moja głowa wybuchnie. Czułem intensywne wibracje u podstawy mojej czaszki, a potem nagłą, kompletną niepamięć. Niebawem stwierdziłem, że jestem odziany w szatę światła i przymocowany srebrzystym, elastycznym sznurem do drzemiącego na łóżku ciała. Moje uczucia były tak wzniosłe, że czułem się spokrewniony z gwiazdami. W tej szacie przemierzałem sfery bardziej znane niż ziemska, ale stwierdziłem, że podobnie jak na ziemi, warunki były kształtowane w harmonii z moją naturą.
Możesz powiedzieć, że to zmyślona fantazja. Nie bardziej niż rzeczy ziemskie. Jestem nieśmiertelną istotą, wyobrażającą sobie siebie jako człowieka i tworzącą światy na podobieństwo i obraz mojej koncepcji siebie. Co sobie wyobrażamy, tym jesteśmy. Poprzez naszą wyobraźnię stworzyliśmy ten sen o życiu i poprzez naszą wyobraźnię ponownie wejdziemy do tego wiecznego światła, świata światła, stając się tym, czym byliśmy, zanim wyobraziliśmy sobie świat. W boskiej ekonomii nic nie jest stracone. Nie możemy stracić niczego poza zejściem ze sfery, w której dana rzecz wiedzie swój naturalny żywot. Nie ma żadnej transformującej mocy w śmierci i czy jesteśmy tu, czy tam, kształtujemy otaczający nas świat poprzez intensywność naszej wyobraźni i uczuć. A także oświetlamy lub zaciemniamy nasze życie poprzez utrzymywane przez nas koncepcje własnej osoby. Nic nie jest dla nas ważniejsze niż nasze pojęcie o nas samych, a szczególnie dotyczy to naszego wyobrażenia o tym wymiarowo większym wewnątrz nas. Ci, którzy nam pomagają lub przeszkadzają, czy o tym wiedzą, czy nie, są sługami tego prawa, które kształtuje okoliczności zewnętrzne w harmonii z naszą wewnętrzną naturą. To nasze wyobrażenie o nas samych uwalnia nas lub ogranicza, choć może posługiwać się środkami materialnymi, aby osiągnąć swój cel. Ponieważ życie kształtuje świat zewnętrzny tak, aby odzwierciedlał wewnętrzny układ naszych umysłów, nie ma innego sposobu na osiągnięcie zewnętrznej doskonałości, do której dążymy, niż przemiana nas samych. Żadna pomoc nie przychodzi z zewnątrz. Wzgórza, na które wznosimy nasze oczy, są wzgórzami, które znajdują się w naszym wewnętrznym zasięgu. To do naszej własnej świadomości musimy się więc zwrócić jako do jedynej rzeczywistości, jedynego fundamentu, na którym można wyjaśnić wszystkie zjawiska. Możemy całkowicie polegać na sprawiedliwości tego prawa, które daje nam tylko to, co leży w naszej naturze. Próba zmiany świata, zanim nie zmienimy naszej koncepcji siebie, to walka z naturą rzeczy. Nie może być zmiany zewnętrznej, dopóki nie nastąpi najpierw zmiana wewnętrzna. Jak wewnątrz, tak i na zewnątrz.
Nie jestem zwolennikiem filozoficznej obojętności, kiedy sugeruję, że powinniśmy wyobrażać sobie siebie już jako takich, jakimi chcemy być, żyjąc w mentalnej atmosferze wielkości, a nie używać fizycznych środków i argumentów, aby doprowadzić do pożądanej zmiany. Wszystko, cokolwiek robimy, jeśli nie towarzyszy temu zmiana świadomości, jest tylko daremną rearanżacją powierzchni. Bez względu na to, jak bardzo się trudzimy i walczymy, nie możemy otrzymać więcej niż potwierdzają nasze podświadome założenia. Protestować przeciwko czemuś, co nam się przydarza, to protestować przeciwko prawu naszej istoty i naszemu panowaniu nad własnym losem. Okoliczności mojego życia są zbyt ściśle związane z moim wyobrażeniem o sobie, by nie mogły zostać ukształtowane przez mojego ducha z jakiejś wymiarowo wyższej zasobności mojej istoty. Jeśli te wydarzenia sprawiają mi ból, powinienem szukać przyczyny w sobie, ponieważ jestem przenoszony tu i tam i zmuszany do życia w świecie zgodnym z moją koncepcją samego siebie. Intensywna medytacja prowadzi do zjednoczenia z kontemplowanym stanem, a podczas tego zjednoczenia przeżywamy wizję i doświadczamy i zachowujemy się zgodnie z naszą zmianą świadomości. To pokazuje nam, że transformacja świadomości spowoduje zmianę zachowania i środowiska. Jednakże nasze zwykłe zmiany świadomości, kiedy przechodzimy z jednego stanu do drugiego, nie są transformacjami, ponieważ każdy z nich jest szybko zastępowany przez inny w odwrotnym kierunku. Ale kiedy jeden stan staje się tak stabilny, że definitywnie wypiera swoich rywali, wtedy ten centralny, nawykowy stan określa charakter wyobrażającego i jest prawdziwą transformacją. Mówienie, że jesteśmy przekształceni, oznacza, że idee wcześniej peryferyjne w naszej świadomości teraz zajmują centralne miejsce i tworzą nawykowe centrum naszej energii. Wszystkie wojny dowodzą, że gwałtowne emocje są niezwykle silne w wywoływaniu zmian w psychice.
Po każdym wielkim konflikcie następuje era materializmu i chciwości, w której zatracają się ideały, o które rzekomo toczył się konflikt. Jest to nieuniknione, ponieważ wojna wywołuje nienawiść, która powoduje zejście świadomości z płaszczyzny ideału na poziom, na którym toczy się konflikt. Gdybyśmy mogli być tak emocjonalnie podnieceni naszymi ideałami, jak przez naszą niechęć, wznieślibyśmy się na płaszczyznę ideału tak łatwo, jak teraz schodzimy na płaszczyznę nienawiści. Miłość i nienawiść mają magiczną moc przekształcania, a dzięki ich ćwiczeniu wzrastamy na podobieństwo tego, co rozważamy. Przez intensywną nienawiść tworzymy w sobie charakter, jaki wyobrażamy sobie w naszych wrogach. Cechy umierają z braku uwagi, dlatego też stany niemiłe najlepiej usuwać przez wyobrażenie piękna zamiast popiołu i radości zamiast żałoby, a nie przez bezpośrednie ataki na stan, od którego chcielibyśmy się uwolnić. Wszystko, co jest miłe, co zasługuje na uznanie, to miejcie na myśli, ponieważ stajemy się tym, z czym mentalnie obcujemy. Nie ma do zmiany nic poza naszą koncepcją siebie. Ludzkość, mimo swych wielu form i twarzy, jest jednym bytem i istnieje w niej tylko taka pozorna separacja, jaką znajdujemy we własnej istocie, gdy śnimy. Obrazy i okoliczności, które widzimy w snach, są wytworami naszej wyobraźni i nie istnieją poza nami. To samo dotyczy obrazów i okoliczności, które widzimy w tym śnie i życiu. Ujawniają one nasze koncepcje nas samych. Gdy tylko uda nam się przekształcić nas samych, nasz świat zniknie i ukształtuje się na nowo w harmonii z tym, co potwierdza nasza zmiana. Wszechświat, który z taką uwagą badamy, jest snem, a my śniącymi ten sen, wiecznymi śniącymi, którzy śnią niewieczne sny. Pewnego dnia, podobnie jak Nabuchodonozaur, obudzimy się ze snu, z koszmaru, w którym walczyliśmy z demonami, aby stwierdzić, że tak naprawdę nigdy nie opuściliśmy naszego wiecznego domu, że nigdy się nie urodziliśmy i nigdy nie umarliśmy poza naszym snem. Koniec. To była książka Neville'a Goddarda Poszukiwanie.